Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie chcę Wam powiedzieć kilka słów o porostach. Dlaczego pojawiają się na drzewkach, czy trzeba je usuwać. Więc jeśli jest to dla Ciebie interesujące, to proszę pozostań na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. A teraz, jak widzicie, tutaj na tym drzewku jest sporo tych porostów. Rosną one w różnych miejscach. Tak. I ogólnie tak wygląda większość drzewa, bo jest na takich malutkich gałązkach, na grubszych. Na pniu nawet wyrósł mech. Spójrzcie, tu nawet wyrósł mech. I czy takie porosty są niebezpieczne dla drzewa? Ogólnie nie są. Nie ma również konieczności ich usuwania z drzewa, ponieważ one nie wyrządzają mu szkody. Spójrzcie tutaj. Jeśli ktoś by chciał usunąć porosty, to wiadomo, można to zrobić w bardzo prosty sposób. Bierzemy albo szczotkę jakąś i ścieramy, albo zwykłym paznokciem obdrapujemy, tylko że wiadomo, paznokciem to jest tylko wersja demonstracyjna. Gdybyśmy chcieli wyczyścić małe drzewka, to szczoteczkę, ale nie ma ku temu żadnych przesłanek. To nie jest pasożyt, to nie jest nic złego. Tym bardziej jeśli takie porosty występują na dużych drzewach, to jest, powiedzmy sobie, że w miarę naturalne i to bardzo często się zdarza, po prostu porosty rosną na dużych, starszych drzewach. Jest to spowodowane tym, że takie drzewa bardzo dużo czasu zajmuje im zrzucenie kory, wymiana tej kory. I jak ta kora przez kilka lat nie odpadnie, tak jak widzicie tutaj ona pęka, łuszczy się, ale nie odpada, tu pod spodem już jest nowe, nowe porosty się pokazują i takie drzewo duże nie zdąży tej, tych porostów zrzucać z siebie w takim tempie, żeby one nie zaczęły rosnąć bardziej intensywnie i żeby gałąź nie wyglądała tak. Tutaj spójrzcie na mój lilak. Również on ma bardzo dużo porostów. Jest to spowodowane tym, że ten krzew jest bardzo stary i nie rośnie już tak intensywnie, nie Te gałęzie nie rosną bardzo grube i po prostu nie nadąża zrzucać kory i nie oczyszcza się samoistnie z porostu. Więc jeśli mamy problem właśnie z dużymi drzewami, właściwie problem, gdy porosty rosną na dużych drzewach, nie ma się tak co aż bardzo co przejmować. Problemem są młode drzewka, jeśli porosty na nich występują. Jak widzicie, tutaj nic nie ma, nic się nie zaczyna. Problemem są właśnie młode drzewka, ale porosty też nam jedną rzecz pokazują przy właśnie takich młodych drzewkach. Jeżeli tutaj zaczną się one rozwijać, to znaczy, że drzewko jest w złej kondycji, nie ma siły do wzrostu, brakuje mu składników pokarmowych i musimy podjąć działania. Więc tak jak tu trzeba to rozdzielić właśnie, że na starych drzewach to jest naturalne, natomiast z młodymi musimy podjąć interwencję, żeby im je wspomóc w wzroście, bo po prostu tego wymagają. Tak więc, jeśli macie porosty na dużych drzewach, się nie przejmujcie. Jeśli ma na małych, podejmijcie interwencję, bo na pewno coś, czegoś im brakuje do prawidłowego rozwoju. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.